Ła! Witajcie w moim bunkrze! Witajcie u przewodnika Albatrosa. Dzisiaj będziemy zwiedzać Hel. Zapraszam. Dobra, jemy śniadanko, lecimy na basen na trening, później lecimy na trening z moim podopiecznym Gawłem. Chwilkę porobimy jeszcze coś i jedziemy zwiedzać. Także zdrówka mordeczki i lecimy z tematem. No i lecimy przepalić furę w końcu, bo stoi ponad miesiąc nieodpalana, cała brudna, także trzeba ją troszeczkę przegonić. Już by chcieli taką maszynę kupić, ale nie, nie do sprzedania. Furka musi się błyszczeć. To jest miejsce idealne dla surferów, bo są duże fale. O, widać tam dwóch. Dobra, jedziemy na Hel. Drzyj się, teraz ty.
No ale się zrobiło romantiko, co? Lionel Richie, Say You Say Me w Radiu Z.
Tam jest Gdynia, Gdańsk, tam widać nawet w Gdyni ten wieżowiec taki najwyższy. Ale teraz jesteśmy w Kuźnicy, no. Także zobaczcie, jak to jest pięknie, jaka woda jest czyściutka. O, jakaś syrenka spaceruje sobie teraz po plaży. I tutaj macie piękne polskie Malediwy. Także jak przyjeżdżać na wakacje, to tylko tutaj.
No przestań mi nagrywać, no!
Dali mi jakąś różową bułkę, nie wiadomo, jakieś barwniki czy coś.
No przestań mi nagrywać, no!
Końcówka świata. Zabrałem cię, Patty, na koniec świata. <laughs> Tutaj zobaczcie. Słaby ze mnie przewodnik, ale zobaczcie. Bunkry, pełno bunkrów na Helu. O, tu macie port. Stąd można statkiem płynąć do Sopotu, do Gdyni. Godzinę Sopotu, półtora godziny Gdańska. Tu możecie jeszcze latarnię sobie zwiedzić. Tu w tym lesie poznałem się z Patrycją. Co to za dzik wyskoczył z lasu? Jak oni tam wchodzili właśnie? Tu jest jakieś małe wejście. No chyba tutaj się czołgali. Weź tam spróbuj wejść.
Co to jest?
No wejdź, ty tam wejdziesz, ja nie dam rady tu wejść. Mam za duży brzuch.
Ej, no chyba cię dupa swędzi. I mądry jesteś?
Zrobić ci zdjęcie w środku.
I nie będę tak chodzić.
<laughs> Będziesz miała pamiątkę. Wszystko wam tu opowiem, co tu się znajduje. W końcu jestem przewodnikiem. Grupa, proszę połączyć się w pary.
No przestań mi nagrywać, no!
O, tu macie kiełbaski, rybki wędzone. Wszystko jest. Tutaj macie pole namiotowe, Hel Camp. My tutaj z Patką już byliśmy 2 razy na wakacjach. Super polecam. O, nawet są namioty już rozłożone. Spoko miejscóweczka. Wychodzicie z Hel Campu i po lewej stronie macie od razu morze. Także super miejscówka, żeby przyjechać sobie pod namiot. Zwiedzamy dalej.
Tu macie takie dziewczyny fajne.
Przestań.
Time to slow down? Time to slow down? Co to znaczy? Co to znaczy?
Nie nagrywaj mnie.
A co to znaczy?
Nie.
Przestań. Nie nagrywaj mnie.
Time. Time.
Nie nagrywaj mnie do cholery.
Siebie nagrałem.
Time to jest czas. Slow to powoli. Time to slow down?
Time to slow. Czas powoli w dół. Tak? <laughs> No, time to slow down.
O, wyłącz. Wyłącz, co ci powiem.
Się zatrzymać.
Czas, żeby się zatrzymać. Brawo.
A tu jak wchodzicie sobie na Hel, to macie posąg Adonisa. Nie no, to nie jest, nie wiem jaki to jest posąg. Mówiłem, że słaby ze mnie przewodnik, ale co to jest za posąg? Zobaczcie, jak tu pięknie jest. Tu macie morze i tu macie posąg. Jajca na wierzchu, wszystko na wierzchu. Kogo to jest posąg? Kogo? Neptuna, nie Neptuna. Nie Neptuna, bo on ma widły przecież. A, tu jest. No mówiłem, że słaby przewodnik ze mnie. No i dobrze, wycieczka szkolna dobiegła końca, było git. Dobry dzień, dużo się działo, długi dzień. Rano byliśmy na basenie na treningu, później byłem z Gawłem poćwiczyć na treningu personalnym, później jeszcze coś porobiłem, popracowałem, pojechaliśmy na Hel. Spoko było, pogoda się udało, wszystko się udało, także teraz jeszcze coś zjemy, poćwiczymy kręgosłup, bo od tego siedzenia troszeczkę się zastał. A to wiecie, nie te lata, mordeczki. Już dziadek, 18 lat na karku, to człowiek już się starzeje, nie? Troszeczkę porozciągać się trzeba, jakąś bajeczkę przeczytać, lulankę i do spania. Pozdro mordy, widzimy się w kolejnych materiałach. Jo! I mam nadzieję, że jestem dobrym przewodnikiem. Elo.